Ja mam takie przyczynkowe może dwie uwagi odnośnie przygotowań. Pierwsza sprawa to jeżeli mówimy o połączeniu Orlenu i Lotosu oraz innych zasobów, w których występuje silny udział Skarbu Państwa albo nadzór Skarbu Państwa jest nad tym, to trzeba wyraźnie wyartykułować, że to połączenie powinno być na zasadzie zwiększenia udziału państwa w spółce tej dominującej, tej, która będzie główną spółką. I wobec tego warunkiem powinno być na takiej zasadzie właściwie, że powinny być przejmowane akcje, nowo emitowane akcje na przykład Orlenu. Wejście Lotosu do Orlenu w ten sposób, że nowo emitowane akcje Orlenu byłyby objęte przez Skarb Państwa w zamian za wniesienie Lotosu. W każdym razie udział Skarbu Państwa w dominujących spółkach powinien zapewnić pełną kontrolę, a nie tylko częściową. Docelowo powinno być to odpowiednio więcej, to znaczy trzeba dążyć do 51%. Druga sprawa jest taka, że postulat, o który należałoby lansować przy tej okazji, jest taki, aby wszystkie istotne z punktu widzenia życiowego danej społeczności instalacje, urządzenia, jak na przykład energetyczne, zasilanie wodne, dotyczące danej społeczności było własnością, cała infrastruktura była własnością tej społeczności, która może być dzierżawiona jedynie do operowania jakiemuś innemu podmiotowi, natomiast nie może być jako infrastruktura przekazana komuś z zewnątrz. Na tej samej zasadzie to jest problem własności i korzyści z dóbr naturalnych. A odnośnie przygotowań do rozmów, to proponowałbym jeszcze zapoznanie się z raportem, z dwoma właściwie takimi materiałami. Jeden to jest z 2016 roku, został przygotowany raport Stowarzyszenia Elektryków Polskich pod kierunkiem profesora Bartosika. To był energia elektryczna dla pokoleń i niezależnie od tego, czy podzielamy, czy nie podzielamy zawarte tam wnioski, to trzeba się do tego pewnie odnieść. Druga rzecz to są dokumenty i propozycje profesora Popczyka, który rozwijał koncepcję rozproszonej generacji energii elektrycznej, kogeneracji energii elektrycznej. To są dwa dokumenty, właściwie ten pierwszy raport profesora Bartosika i te materiały, ta książka profesora Popczyka, no dobrze byłoby się do tego odnieść, bo to są od kilku lat funkcjonujące i to najbardziej obszerne dokumenty na ten temat. Oczywiście po latach one mogą być w szczegółach kontrowersyjne, ale jeśli chodzi o te elementy, gdzie byłoby wsparcie dla naszych idei, to w tym momencie można się na nie powołać i to już może być mocne, mocne powołanie się na to zagadnienie.
Poruszył pan, być może pan nie uczestniczy w wszystkich naszych spotkaniach, ale poruszył pan bardzo kluczowe tematy, o których my się zajmujemy. Dzisiaj Skarb Państwa, ja to powtarzam, Skarb Państwa, Orlen to jest spółka, gdzie jest 27% udziału Skarbu Państwa. On przejmuje, powinien być proces odwrotny. To jeśli miałby powstać taki monopol, bo to się tworzy już multienergetyczny monopol, ale jeśli za tym monopolem przemawia argumentacja rządu, że oni chcą budować narodowe czempiony, które miałyby możliwość konkurowania na rynkach międzynarodowych i tak dalej. Zostawmy to. Załóżmy, że mamy taki czempion tworzyć. To jaki on jest narodowy? To jest skolonizowany czempion, bo jeśli by proces następował odwrotny, że to PGNiG, który ma 70% Skarbu Państwa, przejmuje Energę, przejmuje Lotos i przejmuje Orlen, to by się okazało, że w sumie gdybyśmy te wszystkie kapitały połączyły, to być może tam by się nazbierało te 51%. Ale panie ministrze, akcjonariusze mniejszościowi, którzy są nieujawnieni w spółce Orlen, gdzie tam ma już 72% jest kapitału rozproszonego, oni na żadnym, ponieważ fuzja czy emisja akcji, podniesienie kapitału, to jest artykuł bodajże 460 któryś kodeksu spółek handlowej, są cztery takie ważne: likwidacja przedsiębiorstwa, fuzja przedsiębiorstwa, przejęcie przedsiębiorstwa. To są cztery tematy, gdzie na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy musi 75% głosów zadecydować. I więc oni dzisiaj zbudowali taką strukturę, że żadna firma nie ma tej 75%, oni są, te strony konfliktu są zblokowane. Nikt tego nie potrafi zrobić. I to, o czym pan mówi, my o tym cały czas mówimy. Bo ja powiem więcej, gdyby się nie udało uzyskać zgody walnego zgromadzenia akcjonariuszy Orlenu, żeby odstąpił od przejmowania, bo to, że panie ministrze, to, że Orlen chce tak zrobić, to nie chce Obajtek, to chce ten kapitał mniejszościowy. On w ten sposób prywatyzuje polską energetykę i tą najbardziej nowoczesną. Ale panie ministrze, to Skarb Państwa, które miał 51% w Energi, zgodził się na sprzedaż za 1,5 miliona tych akcji Orlenowi. To Skarb Państwa, gdzie w Lotosie jest 54%, wyraża zgodę, żeby został przejęty przez Orlen. To Skarb Państwa, czyli właściwy minister, czyli pan Morawiecki, pan Kaczyński, pan Sasin, oni popierają ten projekt przejęcia przez Orlen PGNiG, najbardziej strategicznej spółki w Polsce, ze względu na to, że nie tylko ona ma technologię wydobycia, ona ma najlepsze, ona ma najwięcej koncesji, a z chwilą przejęcia PGNiG to przejmuje się również, oni nie muszą mieć nowych koncesji, czyli przejmują, więc to jest zasadniczy temat, który pan poruszył i który my poruszamy.
Panie Krzysztofie, ja przepraszam, że...
To jest największe zagrożenie, bo to jest próba stopniowego, krok po kroku kolonizowania kraju i prywatyzowania najlepszych aktywów i wywłaszczenia polskiego narodu. Właśnie Obajtek robi właśnie tą rolę, więc to jest, to byśmy musieli poświęcić następny temat.
Panie Krzysztofie, ale o tym... Dokładnie.
I drugi temat, który pan poruszył, to jeszcze, który pan poruszył jeszcze, bo chciałbym się do tego ustosunkować.
Drugi temat to były sprawy raportu Energia elektryczna dla pokoleń profesora Bartosika, który przygotował i wydał SEP, czyli Stowarzyszenie Elektryków Polskich, a także taka książka dotycząca energetyki rozproszonej profesora Popczyka.
Tak, tak. Nie. Tak, tak.
To są te idee.
Panie ministrze, tak króciutko. Odejście od energetyki zawodowej skoncentrowanej w około 250 podmiotach, które produkują prąd i ciepło. Ja mówię tak 90%, bo to jest tam rozproszone i tak dalej, ale około 250 podmiotów gospodarczych czy jednostek energetycznych, bloków elektrociepłowni dużej, one dostarcza właśnie te około 40 gigawatów mocy cieplnej i mocy elektrycznej i one są w rękach, one reprezentują przestarzałą technologię i oni są w rękach Skarbu Państwa. Skarb Państwa teraz chce przejąć do Narodowej Agencji Bezpieczeństwa pod takim hasłem, chce to przejąć, bo oni nie mogą na dzień dzisiejszy z tego zrezygnować. To musi potrwać proces, aż się wytworzą, aż się ukonstytuuje ta energetyka rozproszona. Tylko że My jako Polacy przejmiemy koszty osierocone w Narodowych Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego po przejęciu tych wszystkich bloków węglowych i tych kopalń i tak dalej, gdzie będziemy dopłacać do bieżącej działalności. Z każdym rokiem, jak się będzie tworzyć nowy rynek energetyki rozproszonej w oparciu o te klastry energetyczne, o paliwa, o ten, to się wytworzy się, będzie coraz to mniej przychodów dla tych elektrowni, a coraz to więcej będzie przychodów dla tej energetyki rozproszonej. I tym sposobem to, co państwowe, to umrze, a zmieni się całkowicie układ własnościowy panowania nad sektorem paliwowo-energetycznym.